Na początek podsumowanie tego dzisiejszego spotkania. Dość pechowa przegrana, biorąc pod uwagę sytuację, jakie stworzyły sobie oba zespoły, to chyba tutaj na przegraną nasza drużyna nie zasłużyła.
No tym razem nie, niestety no niewykorzystane sytuacje się mszczą, tutaj niczego nowego nie odkryjemy. No cóż, no boli to, bo dziewczyny pracowały na to, że chciałyśmy zdobyć bramkę, chciałyśmy pożegnać się tym sezonem tutaj wygraną, ale no taka jest piłka niestety, kto gdzieś tam popełni więcej błędów, a my popełniliśmy błąd w końcówce, no i przez to przegrałyśmy mecz.
No właśnie, zakończenie sezonu, jak byś podsumowała ten sezon ogólnie? To był udany sezon jak na pierwszy, pierwszy taki debiutancki?
Jeśli chodzi o podsumowanie, no to mogę podsumować to w ten sposób, że no zespoły, które są nowe w każdej lidze, czy to chodzi o dzieci, czy o chłopców i tak dalej, no muszą swoją cenę zapłacić, żeby się ograć i tak dalej. Kto zna ten świat piłkarski, gdzieś tam przygląda się dziewczynom i ogólnie jak trenujemy piłkę, no to wiedzą, że no początki są trudne i tutaj też no widać to, że no nie jest nam łatwo. Może przez to, że w pierwszej rundzie gdzieś tam były zwycięstwa, był remis, strzelałyśmy bramki, to wszyscy nam podnieśli tą poprzeczkę i my sami gdzieś tam też to uwierzyliśmy. Lecz no boisko pokazuje, że no jeszcze wiele pracy przed nami i po prostu pracujemy i to, co nam się udało tutaj ugrać, strzelać bramki, to z tego się cieszymy.
No właśnie, z perspektywy trenerki, co było takie najtrudniejsze w tym debiutanckim sezonie?
Myślę, że w sumie może dla mnie nie, ale dla dziewczyn zderzenie się z tą piłką kobiecą, bo no jest to czwarta liga, niby ktoś powie tylko, ale oglądając mecze to nie jest tylko czwarta liga. Dziewczyny naprawdę zostawiają tu serducho, walkę, przyjeżdżają po pracy, po różnych obowiązkach, są też dalekie wyjazdy, jest ciężko to zgrać i myślę, że to jest najtrudniejszą rzeczą, żeby te dziewczyny umiały to wszystko zgrać, pozwoliła na to praca i inne obowiązki. No i wtedy możemy tak naprawdę się skupić, mając wszystkie w pełni gotowości, zdrowe i dyspozycyjnie na treningach, na, na tym, co robimy i na tym, na czym pracujemy, żeby to wszystko funkcjonowało na boisku później jak najlepiej.
A co Cię zaskoczyło, jeżeli chodzi o podejście, o grę, o treningi pozytywnie?
Najbardziej pozytywnie zaskoczyła mnie frekwencja. Ciężej było zimą, ale no to wiadomo, okres przygotowawczy jest bardzo ciężki. Ale jeśli chodzi o frekwencję, to jestem bardzo zadowolona, bo mamy dwadzieścia trzy cztery zawodniczki, które systematycznie trenują. Jeśli nie mogą trenować z drużyną, to trenują indywidualnie i już wypracowałyśmy sobie taki system, że one same gdzieś przesyłają z aplikacji, że zrobiły trening, rozpiskę, którą dostają, same się zgłaszają. Więc to mnie jako trenera cieszy, że one same chcą i mimo, że nie spotykamy się z zespołem, to wiedzą, że muszą pracować, żeby nadrobić gdzieś ten trening.
Dzisiaj czas na podsumowania, za chwilę czas na dalsze plany. Jakie plany na ten przyszły sezon, na najbliższą przyszłość?
No dzisiejszym spotkaniem kończymy i po prostu odpoczywamy, bo mamy też grono, gro kontuzji. Myślę, że gdzieś tam spotkamy się w przyszłym tygodniu na treningu, porozmawiamy sobie tak na spokojnie, jak już wszystkie ochłoną, jak to będzie dalej wyglądało.